Witajcie widzowie YouTube'a na moim nowym filmie. W tym filmiku powiem wam coś o gołąbkach. Podam wam przepis na gołąbki. Tak. Te gołąbki są po prostu gotowane w ziołach. Ja powiem wam, jak je robić. Jak zrobić farsz? Robicie tak. Najpierw bierzecie ryż, gotujecie z warzywami. Z pieprzem ziołowym, no i tam z solą, z pieprzem, no i zwykłym pieprzem. Możecie dać trochę czosnku i warzywa. Gotujecie ten ryż do miękkości, aż wsiąknie cała woda. I jak ten ryż ostygnie, dodajecie do tego ryżu mięso mielone a wszystko według, oczywiście proporcji według uznania. Można więcej lub mniej mięsa dać mielonego. Mięso mielone najlepiej z karkówki dać. No a następnie dodajecie jajko, troszkę bułki tartej, żeby to wszystko tak wzmocnić, żeby to się fajnie takie pulpeciki robiły. Później bierzecie główkę kapusty i zaparzacie ją w garnku z wodą, z liściem laurowym, z zielem angielskim, z pieprzem, z solą. Zaparzacie jedną stronę główki, później odwracacie na drugą stronę, zaparzacie drugą stronę główki tak, aby liście były miękkie i łatwo się je ściągało z główki. Następnie bierzecie te liście, bierzecie ten farsz i zawijacie ten farsz w liście. Powstają takie gołąbki, takie cukierki musicie robić i takie gołąbki powstają, o tak jak tu widzicie. I jak już pozawijacie, to bierzecie tam, gdzie tą wodę, tą kapustę żeście parzyli, to dodajecie jeszcze ziół, ziela angielskiego, liścia laurowego, no i możecie jakieś tam inne zioła dać, prowansalskie, jak ktoś lubi, o, możecie prowansalskich ziół dodać. I układacie te gołąbki na liściu z kapusty. To znaczy się, bierzecie garnek, kładziecie na dno garnka liść kapusty, liście kapusty, żeby się wam te gołąbki nie przypaliły. Później wkładacie te gołąbki i zalewacie tą wodą, w której wcześniej parzyliście tą kapustę. Tak, możecie ją dosolić jeszcze dodatkowo tą wodę, tam wiecie, doprawić według uznania i tak, i układacie te gołąbki tak jak tu, mniej więcej tak jak tu w tym garnku jest pokazane.
I włączacie po prostu na gaz, na palnik, taki czy siaki i gotujecie te gołąbki chwilkę, dosłownie minutkę, dwie, nawet nie, no minutę, dwie gotujecie te gołąbki, później wyłączacie, przykrywacie to tym pokrywką i czekacie, aż to se fajnie tak lekko przestygnie, żeby to wszystko doszło, przeszło tymi ziołami, bla bla bla. Tak, i jak już będzie wszystko si, to możecie te gołąbki wyciągnąć. A najlepiej jak sobie przeleżą te gołąbki tak kurde no, tak parę godzin. Później jak po wyciągnięciu sobie kapusta się aż rozwala, są super pyszne. Można gołąbki zawinąć nitką. Ludzie owijają nitką, a jeżeli ktoś umie fajnie, tak żeby to się nie rozwaliło, nie? Tą strukturę można nitką owinąć albo jakąś tam dratwą. No, jeżeli ktoś nie umie zwijać dobrze, jeżeli ktoś umie dobrze zwinąć, to tak ładnie ułoży, o, to mu się to wcale nie rozwali gołąbek bez nitki. Tak, czyli takie coś. I później smacznie można to sobie wcinać, pokroić z jakimś sosikiem lub bez sosiku. Można też gołąbki zrobić w sosie pomidorowym, ale gołąbki w sosie, no po prostu wystarczy koncentrat dać do tego wszystkiego, nie? Cebulkę można w ten wywar dać, w którym będziecie gotowali te gołąbki. No co tu jeszcze? No chyba będzie wszystko na temat. Chyba nic nie pominąłem. Nie pominąłem. Nie pominąłem. Dobra. Ja będę kończył ten filmik. Ja i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Życzę Wam smacznego. Zapraszam Was na inne moje filmiki na kanale. Jeżeli jakiś filmik Wam się spodoba, możecie udostępnić ten filmik swoim znajomym, na przykład na Facebooku. Możecie też zostawić łapkę w górę. No tak, gołąbki są bardzo zdrowym jedzeniem. Lepsze niż jakieś z McDonald'sa szajse chemiczne. Także robię ostatnie zbliżenie na gołąbki. O, na tego tu gołębia. A, od razu mówię, gołąbki nie są z mięsa z gołębi, nie? Bo ludzie myślą, nowe pokolenie myśli, że to z gołębi, a to nie, to jest normalnie mięso. Może być każdy rodzaj mięsa, tylko nie gołębia. A może być też gołębia. <laughs> Może być gołębia. Mięso. Dobra, nieważne. Mięso jak mięso, możecie nawet bezmięsne robić. Z samym ryżem wegetariańskie wersje z warzywami możecie też. Dobra, ostatnie zbliżenie. Smacznego życzę. Cześć, trzymajcie się.